Witajcie w kolejnym odcinku. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o mrożonkach dla ryb, o karmieniu ryb mrożonkami. Ale jest jeszcze coś, co powinniście wiedzieć o mrożonkach, coś bardzo ważnego. Dziś przeprowadzę eksperyment. Pokażę Wam, jak mrożonki wpływają na zawartość fosforanów w Waszym akwarium i jak wpływają na zawartość azotanów w Waszym akwarium. Oglądnijcie koniecznie. Ta wiedza naprawdę Wam się przyda.
Zobaczcie, jak źle przepłukany pokarm, albo w ogóle niepłukany, może wpływać na parametry wody. Czasami jest to po prostu makabra. Tutaj na filmie widzieliście, że po prostu było to już poza skalą. No tak na oko określiłbym, że to na pewno no 5 to tam dużo więcej niż 5 było, no 6 może. No niestety nie miałem już innego testu, który byłby jakby więcej pokazywał do piątki maksymalnie. Miałem jeszcze test tetry, ale on bodajże też tylko do 5 pokazuje maksymalnie. Więc jak się przepłucze taki pokarm porządnie, to on jest bezpieczny, naprawdę. To można zrobić sobie, przepłukać, postarać się, to naprawdę nie musi tak długo trwać. Na filmie byśmy tak to pokazywali, wiecie, żeby Wam obrazowo to pokazać, tak dosadnie, dobitnie rozpuszczałem to w tych litrowych zbiorniczkach z wodą kilkukrotnie. A oczywiście przygotowanie pokarmu mrożonego tak długo nie trwa, bo jak widzieliście tę ostatnią scenę, gdzie pokarm był pod kranem, po prostu przemywany, więc idzie to bardzo, bardzo szybko i jak widzieliście, jest to metoda dość skuteczna. To, że ja tak pokazywałem w tych zbiorniczkach, to tylko po to, żeby na potrzeby testu, żebyście zobaczyli mniej więcej jak rzecz ma się. A można to przepłukać po prostu sobie pod bieżącą wodą, pod zimną bieżącą wodą, pod kranem i zobaczcie, jak bardzo skuteczna jest to metoda. My badaliśmy poziom fosforanów w mrożonej artemii. A oczywiście te wartości mogą się różnić i to znacznie w zależności od typu pokarmów. Inaczej może być na przykład w oczliku, inaczej może być w lasonogach, inaczej może być w rozwielitce czy krylu. Tutaj jak gdyby nie ma reguły. Więc tutaj pokazywanie różnych typów pokarmów, jakby to, jak kształtuje się tam poziom fosforanów, tak na dobrą sprawę nie ma większego sensu. Dlaczego? Dlatego, że w obrębie samej artemii te wartości mogą być różne. To nie jest pierwszy raz, kiedy ja robiłem ten test. Ja już kiedyś robiłem ten test na swoje potrzeby i wtedy pokazywało mi się 3 mg na litr wody. A powiem Wam taką ciekawostkę, że co tabliczka, te wartości są inne. W obrębie jednej tabliczki rozpuścimy na przykład kilka różnych kostek i te wartości też mogą się znacznie różnić. Mi się to wahało od takiej wartości, jak dzisiaj widzieliście, tej górnej, no tam było poza zakresem, bo tam już piątka była maksa, tam chyba jeszcze lepiej, dobrze, dobrze lepiej było, nie? Więc najmniej ile widziałem, to 2,5 mg. Średnią bym oszacował na jakieś 3 mg, tak mniej więcej, więc to się różni. Co kostka to może być inna wartość, na to nie ma reguły. Więc nie można przyjąć za pewnik, że jest tyle i tyle w artemii na przykład, tak? No bo tak nie jest. Tutaj Nie obowiązują żadne reguły, jak już wspominałem. No, oczywiście to się tyczy wszystkich innych mrożonych pokarmów. A wyobraźcie sobie, że macie akwarium morskie, gdzie wartości fosforanów powinny być zupełnie inne, skrajnie inne, dużo niższe niż w akwarystyce słodkowodnej, gdzie możemy mieć na przykład 1 mg na litr wody i jest spoko dla roślin, tak? Ale w akwarystyce morskiej no te wartości są dużo, dużo niższe, na przykład 5 setnych, tak, 0,05 do 1,1, tak, miligrama na litr wody. No i jeśli podamy źle przygotowany, mrożony pokarm, źle przepłukany, nie przyłożyliśmy się do tego, więc to naprawdę wtedy w akwarium robi się dosłownie zgroza. Korale bardzo mocno mogą to odczuć. I tutaj szczególnie mocno należałoby się przyłożyć do przepłukania takiego pokarmu. Oczywiście troszeczkę inaczej będziemy postępowali w akwarium morskim, bo o ile możemy sobie to przepłukać pod wodą bieżącą, ja nie widzę problemu, żeby to przepłukać, pozbywamy się całego tych fosforanów, to na końcu jeszcze należy wymoczyć taki pokarm w wodzie RO koniecznie. To był taki bardzo prosty test i do tej metody na pewno można byłoby się przyczepić, że można było zrobić to tak, siak lub inaczej w ogóle. Ale ten film powstał tylko po to, żeby Wam uzmysłowić, jak ogromny wpływ na poziom fosforanów mają pokarmy mrożone. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy zaprosili mnie na wirtualną kawę. Jest mi bardzo miło. Jeśli chciałbyś mnie porwać na taką kawę, to link znajdziesz w opisie tego filmu. I jak zawsze dziękuję wszystkim wspierającym za to, że jesteście i że pomagacie mi w prowadzeniu tego kanału. Bez Was moja praca byłaby o wiele trudniejsza. Jeśli ktoś by chciał wspierać ten kanał, jest taka bardzo prosta możliwość. Wystarczy kliknąć wesprzyj tuż obok nazwy kanału albo w link w opisie tego filmu, a system dalej Was poprowadzi. Wspieranie oczywiście jest dobrowolne i można się z niego wycofać w każdej chwili, bez podawania jakichkolwiek przyczyn. A wszystkich zapraszam jak zawsze na mojego Facebooka, gdzie dowiecie się troszeczkę więcej i przede wszystkim poznacie temat następnego filmu, zanim ten pojawi się na YouTubie. Zapraszam.